Mamy się.
Jest niedziela, 4 sierpnia. Jesteśmy na Przełęczy Krowiarki.
Godzina za 29.
Startujemy na Białą Górę. Przepraszam, Babią Górę. A na razie jest łagodnie. Zobaczymy jak później. Razem ze mną moja kochana żona. Żona. I brat z synem. Kamilek, pomachaj.
Podnieś głowę do góry.
Ledwo żeśmy zaczęli wchodzić, co niektórzy maruderzy już zostają z tyłu. I jeszcze mnie upominają, że za szybko idę.
No dobra, ale...
Na razie szlak nie odpuszcza. Cały czas ostro pod górkę. Dzień dobry. Jedynie Kamil dzielnie daje radę. Damy radę. Równa godzina marszu za nami. Cały czas naprawdę ostro pod górę. Pogoda jest piękna. Świeci słoneczko, lekkie chmurki i w miarę chłodnawo, gdzieś 17-18 stopni. Jakby było cieplej, by była tragedia. Minęła godzina 15 minut marszu, jest za nami. Jesteśmy na Sokolicy. A to całe towarzycho. Głodne, o głodne. Spragnione. Już mamy niedaleko. Tymi szczytami tam sobie przejdziemy. O, Marcin, jesteś niesamowity. Anetko. O, kochanie, ostatnie podejście. Już niedaleko.
Śmiech. Trzaska. Fryzury nie...
Ostatnia wspinaczka. Przed nami już Babia Góra.
Chyba na trzecim roku.
2 godzinki 10 minut z odpoczynkami. Chyba jest nieźle. Cześć.
Ja na razie nie wkładam tego właśnie. Świeżo.
Raz wczoraj.
Dobra. Trzymaj. O, tu masz tam. To tylko tak rozwinię. Zapinane.
Babia Góra. Piździ jak cholera, ale za to widoki jakie. Coś niesamowitego. Ojciec z synem uśmiechnięci.
Widoki prawie jak na plaży nudystów.
<laughs> Jak na plaży w chałupach. O, dwie laseczki. Ale to nie jest LGBT, spokojnie. Pięknie, słonecznie. Pogoda marzenia.
Damian.
Tak się działa 3, 4.
Tak się wspina.
Tak się wspina, tak się wspina, E, B, S.
Tak się wspina, tak się wspina, E, B, S.
Tak się
wspina, tak się bawi, E, B, S. Przepraszamy, że tak długo.